Siema widzowie, witam was w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj gram w chowanego, a z nami jest za kamerą Kevin.
Siemanko.
No właśnie, więc teraz gram właśnie tak jak mówiłam, chowanego. Kamerę ma chowający się. Szukający musi mieć zatkane uszy i liczy do 30 wolno. Więc, a wy zostawcie subskrypcję oraz łapeczkę w górę, żebyśmy mieli większą motywację do filmu. Żebyśmy po prostu wiedzieli, że jesteście z nami jak tydzień. Więc dobra. My teraz gramy papier, kamień, nożyce. Kto pierwszy szuka? Kto przegra, to trzech. Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień,
nożyce. Papier, kamień, nożyce. Jej!
Mam to widzowie. Czyli ja pierwszy.
Kurczę, dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Schowam się na balkonie. Tutaj. No tutaj nie będzie wchodziło. Więc myślę, że tu jest dobra kampa. Siedzę na balkonie. Tu pewnie będzie gdzieś Ola. Znaczy Zadrowy Koks. I myślę, że będzie git. Mam ładne widoki chociaż.
O, słyszałam tutaj dźwięk kamery. Tu nie ma. Słyszałam dźwięk kamery. Słyszałam dźwięk kamery, ewidentnie. Ewidentnie jest.
Sorry za takie pikanie.
Kamerą. Kamerą. Kamerą tutaj siedzi. A nie. Nie, dobra. Nie wiem, wątpliwości. Zrób coś. Coś tam słychać. Może na swoim telefonie. Na balkonie siedzi. No dobra, nie to widzę. Tak. Nie wiem, że tutaj wychodzę. Ej. Dobra, siadamy i patrzymy, co tutaj. Siema.
Tu nie widać, co ty?
<laughs> Jak tam stronę sobie też patrzyłam.
O. Trzymaj kamerę, bo muszę tam wyjść.
Dobra. Ja już mam kampę. Kurde. A ty masz siema. A ty masz zatkane uszy?
Co?
A ty masz zatkane uszy?
Nie, daj kamerę.
Ale czego nie?
No ale nie powiedziałaś takie coś.
No powiedziałam!
Nic nie mówiłaś.
W zasadach było.
Nie było.
Ja mam.
Ale nikt nie powiedział, że ma być. Prawda, widzowie? Ona kłamie.
To napiszcie w komentarzach.
Napiszcie w komentarzach, czy tak było.
Albo mi na Gmailu. Mój Gmail to zadrowykoks@gmail.com. Jak coś, to sobie sprawdźcie po prostu na swoim kanału. Więc dobra.
Pa, pa.
Pa.
Jeden.
Ale ja.
Po kolei wszystko. O. Aż tutaj! No ale... Ja wszystko po kolei sprawdzić. Weź, ale wiesz co mnie, Denis, wiesz co mnie zaciekawiło? To, że powiedziałeś, że ma być cicho wszystkim. Że mamy być cicho. To mnie.
Ale...
Że niby mamy ten. Być uszy zatkać jakby.
No dobra.
I to mnie właśnie zaciekawiło, bo chyba tego nie było, nie?
Akurat to było.
No to proszę mi tu drzwi zamknąć.
Papa.
Nie chcę być podglądany. Wchodzę do łazienki, jak coś to wchodzę do łazienki. Wiem, że nie będzie mnie widać, ale jak naprawdę wchodzę.
Uuuu!
<laughs>
Ale znaleziony. Ale znaleziony.
No. Znaleziony.
Nie no. Ale znaleziony. To jest dobrze. No proszę bardzo, przeszukanka.
Tak. A dobra, no teraz. Nara.
Dobra. Jemy tutaj jestem.
Ja się boję. Ja się boję, że on zauważy kamerę. Kurde, druga.
No, widziałam cię. <laughs> Siema. Ja tak patrzę, tu coś mi się śmieje. Patrzę, tu nie ma.
Siema.
Patrzę, tu nie ma. Tu nie ma. A tu przychodzę, patrzę, jest.
Kamerę, nie? Ale bo ja się czasem boję, że mi kamera zdradzi.
Kamera?
No.
Ja, czemu?
No bo pa, na przykład pa.
Ten dźwięk?
Nie, bo patrz. Gdy ja sobie siedziałam normalnie tak tutaj, nie?
No.
I miałam tak kamerę.
Jak?
Tak.
Aha.
I się boję, że mnie...
Ale tu widać tylko to. Bo patrz, gdzie masz obiektyw. Tu. I widziałaś to tylko. <laughs>
Ale ty byś zauważył połowę kamery.
A, dobra.
Myślę, że akurat...
Zapraszam tam do pokoju.
Dobra. Pa, pa, widzowie!
Ja się tu dobrze skryć. Wchodzę tu tak. Nie wiem jak tu wejdę, ale tu jest szafa. Myślę, że dam radę. Nie dam rady, widzowie. Kuchni. Jest gdzieś w tamtym pokoju.
Siema.
Siema. Tu można było, nie? Więc dlatego się skryłem.
No można, oczywiście. Okej. Ja teraz już...
Dobra. Teraz widzowie.
Ale tak, ale po prostu coś tam wypadło. No dobra, ja już chyba mam kampę.
Nie, nie, nie. Wszędzie znajdę. Gdzie?
Jesteś pewien, że wszędzie?
Tak.
A można na klatkę schodową?
No.
Można?
Można.
O kurde!
A jak chcesz zejść na sam dół?
A można na podwórko?
Nie.
Czemu na dworze można?
Chyba że chcesz tylko nagrać na dworze. To możemy iść już na dwór.
Mam pewien pomysł, że możemy zagrać tak, że na dworze tylko w obrębie moich krzaków.
Chwilę. Dobra, możemy.
No to gdzie?
Ale możemy wyjść teraz na dwór.
No możemy. W razie czego założę buty. Albo teraz idziemy się chować na dworze. Druga część odcinka.
No, jakby to jest taka druga część, widzowie.
W jednym filmiku. Taki prezent dla was.
Prezent. Oczywiście.
Że za to, że robiliście tyle słów.
Oczywiście. My zakładamy buty. Czekajcie, widzowie. Zakładamy buty. Będziemy szli tam na dwór. I mam nadzieję, że Ole znajdę. Zadrowego koksa, sorry. Złe imię podałem. Wychodzimy.
Hej. Czekajcie.
Czekajcie, widzowie, musimy to sprawdzić. Ale jak ktoś, to subskrybujcie kanał Zadrowy Koks. I kiwam wam głową. Jeśli subskrybujecie kanał, to kiwajcie głową. Dobra. My wychodzimy. Wychodzimy. Idziemy na dwór. I będziemy nagrywać w dworze. Ładne schowki, widzowie? Mi się podobają.
Tak, fajnie.
A ci się Zadrowy Koks podobają?
Oczywiście.
No i dobrze. Dobrze.
To w jakim obrębie gramy?
Słucham?
W jakim obrębie gramy?
Nie wiem. Jakieś tam, gdzie znam, nie? Czekajcie, widzowie.
12 metrów?
Pokażemy widzom, jakie będzie. Mam nadzieję, że nikogo na dworze nie będzie.
No,
Bo przypał trochę.
Oni też nie przyznają.
Kurczaczki. No. O, ABC, liczę. <laughs>
Niektórzy to widzowie. A widzowie tam, dobra.
Niektórzy. Nie, nikogo nie ma.
No to dobrze, nie?
Puste podwórko.
No to dobrze.
Mhm.
Więc teraz będziemy, więc może ten cały kwadrat będzie obrębem.
No.
Dobra, no to teraz
Ten cały kwadrat?
no.
Który kwadrat? Ten.
No to teraz to miał liczyć.
Chodź, musimy się przejść po tym kwadracie. Przejdź. Który kwadrat?
Tu można się chować.
Czyli tu można się chować stąd.
Jest dużo krzaków.
Mhm.
Więc może być
Tu można się chować.
no, może być taka fajna kampa.
Ja mam jedną kampę, ale nie wiem, czy mi wypali. Słuchajcie, widzowie.
Jakbyście myśleli, że odcinek jest ustawiony, no to naprawdę nie.
Naprawdę nie, przysięgam wam. Gramy normalnie. Tu nic, żadnych oszukiwań nie ma.
Nie ma, nie ma.
Dobra, to jest ten cały obręb?
No i tutaj jeszcze ten ogród. Ten.
Który ogród?
Ten.
Ten za tym?
Mhm.
Nie, za tym nie.
Czemu?
Dotąd. Do tego samochodziku i tam. Dotąd?
Nie, nie.
Uj,
Dawaj, dawaj, to będzie dobrze.
a tu jest za dużo rzeczy. No widzowie. A jak tam wejść?
Ale to jest mało kryj. To jest mało kryj.
Jak tam wejść?
Tędy. Będziemy kryjować.
Patrzcie. Wchodzimy tam, widzowie.
Żeby na przykład weszła w jakiejś kryjówki, którą znam ja i potem nie widzę.
Tędy?
No. Ja tu kiedyś mieszkałam w hotelu 1, 2, 3.
Tędy. Tu?
To
A, tu o.
To znam życie, pamiętajcie.
A tu!
Trzymajcie się w Tutaj
Jak nie, to jak nie, to oglądajcie poprzednie. Tutaj
mieszkałam w hotelu 1, 2, 3, to jest najlepszy dom.
to
Się wyprowadziliśmy.
przeprowadzili się. Tu hotel 1, 2, 3 i ten.
To byłem ja.
I Zadrowy Koks tutaj mieszkali. Więc przyjemne, myślicie? To były koty, ale już ich nie ma.
No, jeśli prowadzili,
Bo się wyprowadzili. Dobra, no to ta...
to można...
A tam można?
No. Ja mam... To teraz chyba ty miałeś liczyć, tak? Chyba tak.
Nie.
Tak, chyba tak.
Ja cię szukałem chyba.
Nie, chyba nie.
I dotąd? Tylko cały?
No.
No dobra.
Ten ogród nie, tak?
Słucham?
Tu nie.
Tu nie.
Dobra.
Czyli trochę terenu mamy, widzowie.
Ja już wiem, do jakiej ja kampy pójdę.
Ja też wiem. Może wam zdradzę, jak będę szukał. Nie wiem.
I poczekajcie widzowie, bo na chwilę musimy podłożyć kamerę i sobie pójść razem, bo musimy coś obgadać o kolejnym odcinku.
No. Więc ja już na chwilę położę i zaraz wracamy. Dobra?
Dokładnie za chwilkę. My będziemy na widoku.
Tak myślę. Tutaj sobie stójcie. Stójcie tu. Chodźcie. Dobra, widzowie, jesteśmy. Chcieliśmy ogadać o następnym odcinku, bo następny odcinek musi wlecieć.
Tak, bo
No musi.
musi.
Co by to było? Zadorowy koks? Bez następnych filmów. Czyli ja mam pierwszy. To teraz zrobimy tak, że szukający ma kamerę.
Szukająca chowających?
Nie.
Dobra.
Bo teraz już będę widzowie nas. Czy ja szukam?
No tak.
To nara, Zadrowy Koks. Słucham.
Szukamy tutaj, czekaj. Tutaj dokładnie szukamy.
Tu?
Tutaj jest scena szukającego. Uszy nie muszą być zatkane.
Okej.
Nagrywasz?
Nagrywam.
Dobra.
Jakbym nie miał nagrywać.
I ja liczę do 50 szybko. Nie, przepraszam. 50 wolno, okej?
Okej. Damy radę na spokojnie.
Zaczynaj.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Patrzcie to. Gdzie? Życie. O.
1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 5, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 5. Szukam. Mam nadzieję, że ją znajdę, bo jakbym nie mógł ją znaleźć, to by był przypał. Czekajcie chwilę, może się nie będę odzywał. Fajny piesek. Szukamy. Nie wiem, na razie idę w obręb. Idę dookoła. Gdzie mam iść? Tu nie ma. Może pewnie gdzieś jest. Pewnie gdzieś. Pamiętajcie, wychodźcie na dwór. Nie bądźcie jak inni. Nie, tam raczej nie pójdzie. Nie wiem, tutaj poszukać. Odezwij się! Odezwij się! Odezwij się! O! Coś gdzieś tutaj musi być.
Nie ma!
A tu jest! Schowana. Nie wiedziałem, gdzie możesz być tak naprawdę. Dobra? Mhm. No, więc przyjmujesz kamerę?
Więc poczekajcie widzowie, jeszcze musimy was na chwilę zostawić.
Chwilkę?
No, zostańcie tutaj, rozumiemy się.
Jeśli mi uciekniecie, to nie wiem, co wam zrobię. Nie wiem.
Pa, pa.
Czyli przejmuj.
Dobra, już jesteśmy. I teraz...
Tak, chodźcie, ja was trochę wyczyszczę tu. Trochę brudni jesteście. Pewnie tu siedliście, co? Na pewno. Na stówę. Trzymaj.
Dobra, no to... Pa, pa.
Dobra.
Widzowie, jeśli chodzi o odcinek, on jest w 100% ustawiony, tylko my po prostu sobie gadamy tak o następnych odcinkach, wiecie, nie? Poczekajcie, też może sobie czyścić, bo trochę brudni jesteście. <laughs> Dobra, już jesteście czyści. Dobra, poczekajcie. A ja mam liczyć. Ja mam liczyć, ale trudno walić to, że ja mam liczyć. <laughs> Ja tu sobie gadam, ja tu mam pogaduchy z widzami, kurde. Ej, mogę słuchać? Co? Dobra, szukamy. To szukam! Idziemy, widzowie, sobie. Gdzie mógłby się skryć? Oj, gdzie? Gdzie? Dobra. Sprawdzamy sobie najpierw tutaj, hop, hop, hop. Tu go nie ma, hop, hop, hop. Jak wylatacie? Jezu, nie mogę was zatrzymać. O, widzowie. Nie mogę was zatrzymać. Jak wylatacie tak szybko? Oj, widzowie. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, tutaj na razie nie poszukamy. Czy tutaj się skrył? Mam nadzieję, że nie. Nikt tam, a nie chce włazić. Nikt tam, kurde, nie chce włazić. Ale dobrze, że cię tam nie ma. Tutaj w też nie ma. Więc się w sumie z tego powodu cieszę, że cię też tutaj nie ma. A może tutaj sobie poszłeś? Obyś tutaj był. O, siema! Siema, siema. Nie mogę cię bez kitu zauważyć, nie?
Co?
Nie mogę cię zauważyć. Ej, bo coś tak tam weszłeś, ty masz jeszcze pod strój tak, się wtopiłeś.
Tak?
No. Zobacz sobie na odcinku.
O. No muszę zobaczyć. Tak jak wy musicie zobaczyć akurat ten odcinek.
Bo to jest...
Gdzie mam liczyć? Tutaj? W mojej bazie?
No, możesz. Poczekajcie, widzowie, jeszcze was musimy zostawić na chwilę.
Na chwilkę.
Na chwilusie, nie uciekajcie. Już jesteśmy. Dobrze, że nie uciekliśmy.
Proszę Państwa, ten odcinek musimy tak sprecyzować, żeby ten odcinek tamten był. Znaczy jeszcze będzie jeszcze jeden, oczywiście, schowanego. Ale musimy właśnie tamten, musimy dobrze ustalić.
Tak.
Więc dlatego my tak czasami ten.
Trzy rundy tak sobie rozmawiamy.
No dobra, zapraszam pana do szukanka.
Szukam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 5. Szukam. Uj, oj, oj. Teraz, gdzie ona może być? Tego nikt nie wie, bo jest trochę dużo obręb. Jest dużo obręb, w którym można się chować. Albo tu. Tu nie ma. Tu jej nie ma. Tu też jej nie ma. W kontenerze też nie będzie jej. Też jej nie będzie. Ale słyszałem, że będzie gdzieś biegła, no to pewnie gdzieś jest. Tu nie ma. Tu pewnie i tak nie będzie. Bo krzaki. No to idziemy na przykład w tą stronę. Dlaczego by nie? W piaskownicy jej nie ma. Sprawdzimy tam. Sprawdzimy tam. Czekajcie, widzowie, bo nic nie widzicie. Sprawdzimy tam, jakby na ten. Potem pójdziemy tam, ale jeśli ją tam znajdziemy, to wiem, gdzie się mogę ukryć. Pójdziemy tu, bo nie chcemy się jej szukać. Więc... Ale tak naprawdę nie wiem, gdzie ona może być. Szukam i szukam. Czy szukam? I chcę ją znaleźć. Uj!